Hej, witam się z Wami w kolejnym filmie. Niestety planowałam nagrać vlogmasy i mi to nie wyszło, bo dopadła mnie choroba. Także jestem już drugi tydzień na zwolnieniu. Jako tako już się czuję, ale jeszcze niestety do końca mi nie przeszło. No i z racji tego vlogmasy się nie udały. Ale przygotowałam dla Was film, w którym pokażę Wam, jakie paczki do mnie ostatnio przyszły. Razem sobie je rozpakujemy. I będą tutaj też fajne propozycje na prezenty gwiazdkowe, także zapraszam Was do oglądania. No i pierwsza paczuszka to jest taka urocza paczka od Annani. Mamy tutaj 4 sera do twarzy. Ja Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Powiem Wam, że ja już używałam tych produktów i to jest mój totalny ulubieniec, czyli serum odbudowujące. Ja ogólnie miałam problem z zaburzoną barierą hydrolipidową i w dalszym ciągu gdzieś tam mi się to odnawia. I to jest serum z niacynamidem, skwalanem i ceramidami. Ono ma konsystencję, już Wam pokazuję, takiego kremiku. O, zobaczcie. Także to jest taki lekki kremik. Ja używam tego serum zarówno solo, na przykład pod makijaż jako właśnie taki krem, zwłaszcza w lecie mi się to sprawdzało, albo na noc pod jakiś taki już bogaty krem, na przykład Bielenda z ceramidami jest bardzo fajny, albo z Health Labs. No i zobaczcie, tutaj mamy taki zestaw. To serum też było w takim kartoniku. I mamy jeszcze serum rozjaśniające z witaminą C i śluzem ślimaka. Mamy serum przeciwtrądzikowe z kwasem salicylowym i kwasem azelainowym. Ja sobie na przykład to serum stosuję tak punktowo na jakiegoś pryszcza, jak mi wyskoczy. I mamy jeszcze serum przeciwzmarszczkowe z peptydami i kwasem hialuronowym. Także powiem Wam, że to jest w takim właśnie bardzo ładnym opakowaniu i to jest super pomysł na prezent pod choinkę. No i teraz mamy taką wielką paczkę. Powiem Wam, że ja byłam zdziwiona, jak ją dostałam. Ona jest z firmy Veoli Botanica. I mam tutaj różne wcierki. Mamy tak, stymulująco wzmacniającą wcierkę. Następna jest stymulująco wzmacniająco regenerująca wcierka, ale olejowa. Ja ogólnie nie przepadam za olejowymi wcierkami, wolę takie konsystencji wodnej, <clears throat> więc myślę, że ta wcierka po prostu do kogoś poleci w prezencie.
Następnie złuszczająco nawilżający peeling. I powiem Wam, że ja już widziałam opinię o tym peelingu Boże, nie pamiętam u kogo, ale pamiętam, że on bardzo fajnie wypadł, więc będę go na pewno testować. Następnie mamy normalizującą, łagodzącą wcierkę wodną, czyli to już jest coś dla mnie. <clears throat> I jest tutaj wygładzająca, nabłyszczająca maska laminująca. Ja już sobie jej użyłam 3 razy i totalnie jestem zachwycona. Słuchajcie, włosy po tej masce są tak przepięknie wygładzone, i zero puchu, są bardzo błyszczące, takie właśnie jest taki efekt tej laminacji, są bardzo sypkie, także ja jestem tym produktem totalnie zachwycona. Dodatkowo mamy jeszcze tutaj taki masażer, on jest bardzo mięciutki, więc myślę, że fajnie się go będzie używać. Grzebień <clears throat> i herbatka. Ja jestem herbaciarą. Kawę też uwielbiam, ale jednak jestem bardziej herbaciarą. I tutaj mam miętową herbatkę zieloną, więc na pewno będę ją pić. I powiem Wam, że ja jestem ogólnie zachwycona tym, jak firmy teraz dobierają składy tych wszystkich produktów. Naprawdę to wszystko poszło tak do przodu. Mamy teraz tak ogromny wybór w bardzo ciekawych właśnie produktach. Dla mnie to jest na plus, bo mam co testować i tego jest naprawdę dużo na rynku. Także przechodzimy do następnej paczki i stąd naprawdę polecam Wam tą maskę laminującą. A teraz coś dla osób, które zmagają się z przetłuszczaniem. Paczka od Vichy i już Wam pokazuję, jakie nowości tutaj do mnie przyszły. Mam tak, serum normalizujące sebum, czyli redukuje nadmiar sebum, uczucie świeżej skóry głowy i to jest właśnie do przetłuszczającej się skóry. Następnie, już Wam mówię, co tu jeszcze jest, szampon i maska. O ile dobrze patrzę, tak, odżywka normalizująca sebum. I ja to myślę, że przetestuję na siostrze, <laughs> dlatego że ona jest akurat nastolatką, w tym czasie wiadomo, że ta skóra się mocniej przetłuszcza, więc ten zestaw poleci do niej i wtedy dam Wam znać, jak u niej się właśnie to sprawdziło. Ja nie mam skóry przetłuszczającej się, raczej jest normalna w kierunku suchej, dlatego no, generalnie u mnie nie będzie widać efektów, więc przetestuję to na siostrze i pokażę Wam później efekty.
Tutaj jest coś, co miałam okazję testować jeszcze przed premierą, także te produkty już doskonale znam. Mam tutaj linię do skóry głowy i do włosów z marki Health Labs. Powiem Wam, że ja jestem naprawdę oczarowana tymi produktami. Odżywkę i szampon stosuję naprawdę bardzo często. Już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku i co tutaj mamy. Mamy szampon z prebiotykami. Mamy trychomaskę z ceramidami do skóry głowy i mamy odżywkę na długość. I odżywka to jest naprawdę totalny hicior. Ona daje mi taki efekt mięsistych włosów. Dosłownie, one są takie ciężkie, takie wygładzone, ale nie przeciążone, także naprawdę sprawdza się super. Szampon będzie też fajny do stosowania na co dzień, on się ładnie pieni, ja to lubię właśnie, więc naprawdę to jest fajny zestaw. One są drogie, te kosmetyki, od razu Wam mówię. Ale jeśli na przykład chcecie zrobić komuś prezent albo zainwestować w jakieś droższe, niedrogeryjne produkty, to zdecydowanie Wam polecam akurat te, dlatego że te składy są naprawdę bardzo przemyślane. Nie ma tutaj nic przypadkowego, także naprawdę polecam Wam. Teraz pora na coś, co dostaniecie w Hebe, czyli nowa seria marki Hairy Tail Cosmetics, czyli marki stworzonej przez Agnieszkę Niedziałek. I mam tutaj całą tą serię, także już Wam po kolei będę pokazywać, co się w niej znajduje. I mamy tak, aktywator skrętu, ale ja go będę używać jako odżywkę bez spłukiwania. Następnie mamy kołoż, czyli to jest taki łagodny krem myjący do skóry głowy. Żel utrwalający, a ja go wypróbuję właśnie do wydobycia fal. Dawno tego nie robiłam. Mamy wcierki, wcierka chłodząca i wcierka rozgrzewająca. Ja w ogóle kocham rozgrzewające wcierki, więc na pewno sobie ją przetestuję. Tutaj mamy łagodny szampon. Następnie są trzy odżywki i mamy tak, codzienną odżywkę do włosów średnioporowatych. Mamy regenerującą odżywkę do włosów wysokoporowatych I mamy lekką odżywkę do włosów średnio i nisko porowatych. I ostatni produkt to jest mocny szampon helatujący, taki oczyszczający. I ja już sobie <clears throat> przetestowałam trzy produkty z tej serii, już Wam pokazuję co. Przetestowałam sobie szampon łagodny, regenerującą odżywkę i gdzie ja to mam? O, i ten aktywator. I tak, moje pierwsze wrażenia. Łagodny szampon, rewelacja. Naprawdę, słuchajcie, on się tak pieni. On się tak pieni, że ja byłam w szoku. Ja uwielbiam takie szampony, także na pewno będę go stosować. Uczucie miałam po nim takiej naprawdę fajnie oczyszczonej skóry, ale jest delikatny. Włosy są uniesione od nasady, więc myślę, że to może być naprawdę mój ulubieniec do codziennych myć, więc polecam. Jeśli chodzi o odżywkę i o aktywator, tu mam takie mieszane uczucia, <clears throat> dlatego że włosy owszem były wygładzone, ale brakowało mi tej takiej sypkości, dociążenia, zwłaszcza na końcach, także niby była tafla, no ale czegoś mi tam brakowało, więc na pewno będę te produkty też stosować osobno. Przetestuję sobie je, bo może one w połączeniu mi dały taki efekt nie do końca zadowalający. Zobaczymy. Na razie jeszcze nie oceniam, bo dopiero to są moje pierwsze wrażenia, więc na pewno będę jeszcze testować te produkty solo i się z Wami podzielę. I ostatnia paczuszka jest z firmy Yope. Ja uwielbiam firmę Yope za to, jakie mają zapachy. Naprawdę jestem totalną fanką. No i przyszła tutaj do mnie zimowa seria. W tamtym roku była taka granatowa, uwielbiałam ją. W tym roku mamy czerwoną i powiem Wam, że też tak przepięknie pachnie. I już Wam mówię, co tutaj jest. Jest balsam odżywczy, ochronny krem do rąk, naturalne mydło i żel pod prysznic. Już Wam mówię, jakie to są zapachy. To jest takie, moim zdaniem, co ja tu czuję. Chociaż dobrze, że już w ogóle odzyskałam węch, tak w miarę. No ja tutaj czuję takie, nie wiem, goździki, cynamon, może trochę jabłko, ale dokładnie Wam powiem, co tutaj jest. Pachnie balsamiczną ambrą i drzewem cedrowym ze słodką nutą karminowego pieprzu. No, także mój węch zawiódł, no ale ja tutaj czuję właśnie jakiś cynamon, goździki i jabłko. Pomińmy to, ale zapach jest naprawdę taki otulający, Ciepły, zimowy, naprawdę super. I co jest fajne, te produkty nie są tłuste, jeśli chodzi o balsam i o krem ochronny do rąk. Ja nie lubię się lepić. Ja po prostu nienawidzę, jak nałożę sobie krem. W ogóle nie lubię od tej strony mieć kremu, to nie ma opcji, ale jak nałożę też balsam, nie lubię się kleić. A to jest taka konsystencja jakby trochę wodna. Znaczy niby nie wodna, bo on jest normalnej konsystencji, ale jak już rozsmarowuję ten balsam, to on po prostu się od razu wchłania. Tak? No nie wiem, jest taka śmieszna konsystencja, ale mi to pasuje. I dodatkowo tutaj jeszcze miałam taki piękny planer. I nie wiem, czy kojarzycie te obrazki z Instagrama, ale właśnie ten planer powstał z Nieładnie. I powiem Wam, że naprawdę mega są te rysuneczki. Ja sobie chcę właśnie zacząć wpisywać różne rzeczy. Ja generalnie nie umiem w planowanie, ale może taki fajny planer mi w tym pomoże. Mam nadzieję, że podobało Wam się otwieranie paczek ze mną. Jestem bardzo ciekawa, co Wam wpadło tutaj w oko, co chcielibyście przetestować. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu. I jeśli podobał Wam się film, to zostawcie mi łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku.